Witam Was serdecznie na moim kanale, z tej strony Gosia. Dziś pokażę Wam drugą część ogrodu. Akurat jest piękna pogoda, więc pokażę Wam, co tutaj rośnie, co tutaj kwitnie. Zaczynamy sobie od początku rabaty koło domu. Nie wiem, czy miałam jakieś zaćmienie, czy co, że posadziłam tutaj czosnek sztyletowy. Jest taki piękny czosnek, on co prawda dopiero się rozwija, bo nie dość, że to jest późny czosnek, to jeszcze dodatkowo on tutaj ma sporo cienia. Nie wiem, dlaczego go tutaj wsadziłam. Nie mam zielonego pojęcia. Hortensja w końcu się tutaj pięknie zazieleniła, bo wcześniej tutaj była rozplenica taka duża. To mi się bardzo podobało, tylko wkurzało mnie to, że tutaj po prostu jak przycinałam, to później strasznie dużo miałam tutaj sprzątania na tych kamyków. Trochę żałuję, bo mam odkurzacz z cedrusa i on sobie świetnie tutaj radzi z tymi źdźbłami, z tymi ścieżkami, po prostu fajnie to się sprząta, więc trochę żałuję, że zrezygnowałam z tej rozplenicy, bo ta rozplenica fajnie tu wyglądała, tylko że właśnie przez to, że rozplenica fajnie wyglądała, a hortensja kijowo, no to stwierdziłam, że to troszkę pozmieniam. Jeśli chodzi o rabatę trawiastą, no to nic się tutaj nie dzieje i właśnie przez to, że nic się nie dzieje na tej rabacie, to tak stwierdziłam, że chyba dołożę tutaj irysów w zamian za rozplenicę. Dwie japońskie rozplenice sobie stąd wykopię i posadzę irysy. No i ta część będzie również tutaj troszkę zmieniona. Ja sobie tutaj wysypuję zawsze czarnuszkę, żeby ona mi się tutaj rozsiewała i tutaj jest taki łan czarnuszki. No i kwitną teraz pęcherznice. Ja bardzo lubię pęcherznice za ten kolor, bo one bardzo wcześnie zaczynają wypuszczać te listeczki. Najbardziej lubię właśnie tą bordową. Ona pięknie wygląda, jak kwitnie, no super to wygląda. Bardzo je lubię. W tym roku mocniej przycięłam te pęcherznice, żeby hortensja bukietowa miała wystarczająco dość miejsca. Tutaj jeszcze będą zmiany na tej rabacie z tej części, a na tej części zmiany takie, że posadziłam ku Red Baronie, posadziłam sobie hortensję bukietową, bo cały czas ten Red Baron, tutaj ten środek, cały czas było coś wygnite i to tak było tak nierówno. Część werbeny zostawiłam, bo fajnie będzie komponować się z hortensją bukietową. Lubię właśnie połączenie hortensji bukietowej i werbeny patagońskiej.
No i tutaj jest mój raj. Piękne irysy. W zeszłym roku kilka tylko kwiatuszków kwitło, a w tym roku naprawdę piękna taka kępa. Super to wygląda. One już tutaj kwitną jakiś czas. No nie kwitną zbyt długo, ale myślę, że fajnie by było takie irysy właśnie na rabacie tej trawiastej dosadzić, żeby po prostu coś zdobiło wczesną wiosną, a później będą hortensje, werbeny i tam cała reszta. A źdźbła po prostu zostaną, więc myślę, że warto by było sobie tam dosadzić. No i jest tutaj One Orlai. Orlaja ma piękny taki koronkowy kwiat. No i ja po prostu przesadziłam z wysiewem. W zeszłym roku chodziłam, wiecie, tak jak ta Hanka, co tak, wiecie, kury karmi i ja tak właśnie chodziłam i sobie tak wysiewałam. Gdzie wpadły, tam się wysiały. Pięknie to wygląda. Ja nie żałuję, tylko że róże tutaj mają troszkę problem. Zaraz jak tylko ona przekwitnie, to zaraz będę tutaj usuwać. Tutaj Wam pokażę pierwsza różyczka, która się rozwinęła. Cudnie wygląda. Kwiat jest ogromny, pachnący lekko. Ja jestem nią oczarowana, jest to Chippendale. Napiszę Wam tutaj nazwę. Ona tu w tym miejscu rośnie już dwa lata, bo wcześniej była tam dalej, ale w ogóle jej nie było widać. No teraz też troszkę zrobiłam źle, że tą orlaję tak tutaj powysiewałam, no bo jednak jest tego sporo, a róże lubią przewiew, więc muszę tutaj później pokombinować. Tu oczywiście są róże w pąkach, a tutaj jest rozmnożona już Chippendale. Przejdziemy się tutaj od tej strony, bo tam po prostu nie mogę nawet się poruszyć. No i tutaj są lilie, które w zeszłym roku kupowałam na przecenie w listopadzie bodajże, tak. A tutaj będzie za chwileczkę kwitnąć róża. Róża pnąca, róża gigant, a nie taka zwykła, <laughs> normalna róża. Tutaj jest piwonia i ta róża właśnie ją tutaj troszkę osłoniła i ona mi tutaj będzie później kwitnąć. Muszę to tutaj coś pomyśleć, bo u mnie teraz padało i cieszę się bardzo, że padało, bo w końcu ten ogród podlany jest porządnie.
Tutaj są lilie w koszu i w tym roku będą dzielone. Będzie tutaj po prostu kilka lilii wykopanych i znów będą posadzone do kosza. A widzę, że jedna lilia jest, choruje, ma choroby grzybowe tutaj. O, widzicie, jedna lilia jest taka chora, reszta widzę, że w miarę fajnie się trzymie i w tym roku podskoczyły, w ogóle są takie wysokie. Łan orlików i myślę, że warte również polecenia, bo naprawdę fajne robią tutaj tło. Róże są troszkę niższe, one są wyższe, więc fajnie to będzie wyglądać. Później jeszcze tutaj będą kwitnąć przetaczniki. Przetaczniki są, no na razie ich nie widać, bo Orlaja ich troszkę przysłoniła, ale jak Orlaja przekwitnie, zaraz będę tutaj usuwać, także tutaj się sporo luzu zrobi. No orliki przepiękne, kilka jest z wysiewów, kilka tutaj jest sadzoneczek takich, co dostałam od takiej pani w zeszłym roku, bo chciałam ich tutaj wprowadzić sporo na rabaty, żeby coś tutaj się działo właśnie o tej porze roku, kiedy jeszcze róże nie kwitną. Za orlikami mam łan wieczornika damskiego. On tutaj się pięknie sam porozsiewał. On lubi właśnie stanowisko takie bardziej przepuszczalne. Przesadzałam go w różne miejsca, ale on jednak sobie nie radził. Tutaj się mu podoba i tutaj sobie rośnie, więc mi on tak bardzo nie przeszkadza w tym miejscu. Bardzo fajnie wygląda. I pierwsza piwonia, która zakwitła u mnie, akurat tutaj jest bez nazwy, bo ja ją dostałam od takiej pani dwa lata temu. Także pierwszy raz zobaczyłam jej kwiat, bo wcześniej nie widziałam w ogóle, co to jest za piwonia. Także super. Tutaj będzie jeszcze biała piwonia, również ma sporo pączków. Jest tutaj róża Dieter Miller i drugą dosadziłam w zeszłym roku. Pięknie się przyjęła, pięknie również będzie kwitnąć. I ciekawostką jest to, że jest tutaj powojnik, pnie się, on się tam sam rozsiał. No i zostawiłam go. Może mu tutaj dam jakąś podporę i sobie tutaj będzie rosnąć, bo tą pergolę chcę sobie przerobić, to znaczy mąż to będzie robić, bo mi tutaj ten powojnik źle rośnie. On już w zeszłym roku źle wyglądał i miałam go również przesadzać, ale po prostu za dużo tych roślin przesadzałam i o tym już po prostu zapomniałam. Ale teraz widzę, że on w tym roku jeszcze gorzej wygląda, więc będę go przesadzać. Po prostu uznałam, że jeśli coś źle rośnie, to lepiej przesadzić niż zostawić. Przepiękna róża, akurat ta róża to jest kupiona w markecie, więc również tam nie mogę Wam powiedzieć, co to jest za róża.
Ona w zeszłym roku już bardzo źle wyglądała. Ja jej nasypałam wiadro kompostu, no niecałe wiadro kompostu. I w tym roku już naprawdę pięknie tutaj wygląda i pięknie zachwyca, więc warto to robić. Ja robię tak, że jeżeli widzę, że coś źle rośnie, no to wykopuję dołek wokół rośliny i sypię tam kompostu, takiego nie do końca przerobionego, mojego kompostu. No i wtedy rośliny po prostu pięknie wyglądają. Ja ją uwielbiam za zapach. Ojej, ależ ona pięknie pachnie. Ja ją po prostu uwielbiam za zapach, za wygląd. No jest super. Piękna. Tutaj lilie, które już były rozmnażane, to są już takie malutkie sadzoneczki posadzone i bardzo ładnie tutaj również będą kwitnąć, więc super, cieszę się bardzo. Wielosił biały, mam jeszcze, to znaczy miałam mieć niebieski, ale nie wiem, co się z nim stało. Tu są róże kolejne, które rozmnażałam, więc będą mnie cieszyć. No na pergoli jeszcze tutaj nic nie kwitnie, tam również jest łan liliowy. Lilie będą w tym roku po prostu z tego kosza wyciągane i znów będą do innych koszy wsadzane. Dwa, trzy lata tak zostawiam w koszach, a później po prostu przesadzam. Ja nie sadzę ich w moją ziemię, tylko w kupną. Róże tutaj są w pąkach, więc jeszcze nie ma tutaj efektu, ale za chwileczkę będzie. Tutaj jaszczurka się wygrzewa. Ja mam trzy jaszczurki w ogrodzie i one mnie tak straszą po prostu. Jak ja wchodzę na rabatę, to każda w którąś stronę ucieka i później boję się, że podepnę. No piękne są. Cieszę się, że tutaj się zadomowiły u mnie. Tutaj różyczka również była ukorzeniana. To jest ta różyczka, którą mam koło domu. Bardzo ją lubię, dlatego ją rozmnożyłam, bo ona bardzo fajnie kwitnie dosyć długo. Bardzo szybko powtarza. Róża oczywiście bez nazwy, bo to była kupiona w szkółce i nie było tam nazwy, tylko po prostu róża rabatowa. Przepiękny irysek variegata. On tutaj rośnie na końcu rabaty. Jest tutaj jakiś liliowiec, nawet nie wiem, co tutaj wsadziłam. To tutaj jeszcze się tworzy. Na razie po prostu tak wsadziłam, byle żeby coś rosło. I taka to jest taka rabata, no po prostu co urośnie, to urośnie. Tutaj jest liatra kłosowa, berberys, róża, którą również rozmnażałam. I źle mi rośnie, takie ma listki, jakby brakowało jej jakiegoś nawozu, więc muszę ponawozić. Zresztą i tak będę teraz nawozić, ale jej chyba zrobię dolistne takie nawożenie. I tutaj jest piękna krzewuszka, cudowna.
I kolejna piwonia. Ma tutaj kilka tylko tych kwiatuszków, ale będzie tutaj coś zachwycać. Moje truskawki będę sobie dzisiaj obierać, żeby zrobić jakiś koktajl. No i tutaj jest pergola, na której w zeszłym roku bardzo źle rosły powojniki. Ja sobie tutaj powymieniałam ziemię. Mamma Mia rozmnożona, ona za chwileczkę będzie tutaj pięknie kwitnąć. Myślę, że powojnik, który jest w pąku, to również to będzie Weronika. Ja kupiłam kilka powojników takich na przecenie za parę złotych i po prostu miałam z nimi tutaj spory problem, żeby w ogóle coś urosło. Wiem, że dużo osób mi mówiło, że u mnie te powojniki dobrze rosną, ale właśnie nie, bo mam sporo powojników, których nawet nie widzieliście, bo ja ich nie pokazywałam, bo nie było co pokazać. A po prostu jak wymieniłam ziemię, dałam nawozy, zaczęłam podlewać więcej, no to po prostu dopiero w tym roku jest jakiś efekt. A już naprawdę mega mnie cieszy tutaj prezydent, bo on w zeszłym roku naprawdę miał chyba z, nie wiem, z piętnaście centymetrów. Dwa lata temu mi go całkowicie bolo rozszarpał i tam praktycznie nic nie zostało. I tam chyba nawet kilka osób mi mówiło, że z niego nic nie będzie. Ale ja mówię, że dam szansę. No i ten powojnik mnie po prostu tutaj teraz zachwyca. Ma sporo pączków i również była ziemia wymieniona. On był najpierw posadzony w donicy i ja to polecam, żeby najpierw sadzić do donicy. Jeżeli ładnie już powypuszcza te pędy, to później posadzić bez donicy do ogrodu. Zrobić jakieś to zacienienie tych nóg, bo wtedy one po prostu nie będą przypalane. No tu akurat za dużo tej orlai jest. Ja ją tu później będę usuwać. No są tutaj yy, róże posadzone, więc one tu później będą robić cień. Ale na razie no nie ma jeszcze tego cienia, no bo róże są młodziutkie, w zeszłym roku sadzone, więc no nie ma jeszcze tego efektu, żeby zrobiły tutaj powojnikom cień. Przepiękna róża, którą dostałam od pani Iwony, ale to dopiero ona będzie za kilka dni kwitnąć. O, także już się nie mogę doczekać na to kwitnienie. Jestem pod pergolą, tą największą, i mam tutaj powojnika, który również był kupiony na przecenie, również źle rosnął, nawet go chyba nie widzieliście, bo nie było co pokazywać.
W zeszłym roku wymieniłam ziemię, w tym roku jeszcze podsypałam wermikompostem. Oprócz tego podlewanie, tylko zrobiłam jeden błąd, że posadziłam go tak, że on tutaj praktycznie nie ma w ogóle słońca, bo ta róża go tutaj po prostu zacieniła totalnie. Na razie go zostawię. Zobaczę, czy on po prostu się tutaj rozrośnie i będzie szukał tego słońca, czy może tą różę po prostu troszkę w jedną stronę poprzypinam. Zobaczę jeszcze. Na razie sobie tutaj będzie rosnąć, ale w przyszłym roku zobaczę, jak będzie źle wyglądać, no to jeszcze coś tu pokombinuję, jeszcze gdzieś przesadzę na obeliska. Bo róże i powojniki to jest fajne połączenie, tylko żeby sadzić troszkę tego powojnika dalej, żeby róża go po prostu nie zarosła totalnie. Już pomalutku będziemy kończyć ten spacer. Tutaj jeszcze Wam pokażę ostatniego powojnika. Tak mi się wydaje, że to jest chyba ostatni powojnik, który teraz zakwitł. I to był błąd, że posadziłam obok siebie. Ja to już mówiłam kilka razy. No bo jest powojnik przepiękny. W zeszłym roku naprawdę pięknie już wyglądał, a w tym roku ma chyba tylko z cztery kwiatki. Totalnie róża żółta go tutaj zarosła. Także nie ma szans w ogóle, żeby się tutaj wybić. Również kupiony bez etykietki, bez nazwy i nie wiem, co to jest za powojnik. Własne truskawki z ogrodu to jest to, co zawsze mnie cieszy i raczej nie będę chciała zrezygnować z własnych truskawek. Za dziś dziękuję i do następnego razu.